Pyk, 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 pyk. Hops. Cześć, witam ponownie. Dzisiaj będziemy sobie robić coś słodkiego. Dzisiaj będziemy robić ciasteczka z dyni z dodatkiem czekolady. Jeżeli jesteście osobą, która tak jak ja nie obchodzi tego święta Halloween i tak dalej, nie przebiera się, nie chodzi i nie straszy ludzi, no to jak najbardziej ten filmik jest dla Was. Ja kupiłem dynię po to, aby z niej zrobić coś smacznego, a nie po to, żeby zrobić jakiś lampion, który będzie mi stał w oknie i w sumie nie wiem, po co on będzie, tylko nie wiem, może mi się firanka podpalić. Także jak najbardziej, jeżeli ktoś ma dynię i kupił ją za dosyć niskie pieniądze, bo teraz jest taki okres, gdzie można kupić właśnie dynię, to zapraszam, pokażę Wam, jak zrobić te ciasteczka. No i tyle. Zaczniemy od pokazania tego, co nam będzie potrzebne. Tradycyjnie będzie to oczywiście dynia. Jeżeli ktoś nie ma bądź nie chce takiej świeżej dyni, to może bez problemu już taką w słoiku zrobioną dynię, jak najbardziej, ale ja akurat mam świeżą. Dwie szklanki mąki pszennej, może być orkiszowa, to jest pszenna. No i pół szklanki cukru. Ja akurat mam dzisiaj brązowy cukier, ponieważ dużo lepiej nadaje się do wypieków, ciasteczek i tego typu rzeczy. Jeżeli ktoś nie ma, może użyć zwykłego cukru. I jeszcze z takich dodatków to oczywiście będzie jajko, będzie to sto gram masła, czekolada. Jeżeli ktoś nie chce bądź nie może użyć czekolady, bez problemu może użyć orzechów czy rodzynek. Będzie to niecała łyżeczka cynamonu i tak około pół łyżeczki sody oczyszczonej. No to cóż, zaczynamy. Całą zabawę musimy rozpocząć oczywiście od przygotowania dyni. Dynię musimy pierw oczywiście przekroić, będziemy musieli ją w jakiś sposób obrać, więc najlepiej by było w ten sposób ją przekroić w pół. A jakieś takie małe problemy są. Ok. Tak wygląda dynia w środku, jakby ktoś nie widział. Do naszych ciasteczek będzie nam potrzebnych około dwieście pięćdziesiąt gram dyni. Słuchajcie, z tej dyni na przykład te pestki możecie jak najbardziej użyć. Możecie je na przykład uprażyć e, z dodatkiem soli czy przypraw, albo możecie je po prostu pozostawić gdzieś do wysuszenia. Jak najbardziej można potem sobie bardzo fajną przekąskę a la słonecznik. Także ja dzisiaj e, ten środek jeszcze tutaj będę wyjmował. Kiedy już nasza dynia jest pusta w środku, następuje teraz obieranie. Jeżeli ktoś ma obieraczkę, jak najbardziej, ja będę używał dzisiaj normalnego noża, także musimy ją obrać i jak obierzemy ją z tej grubej skórki, to wtedy będziemy już mogli przygotować ją i wrzucić do folii aluminiowej. Kiedy już nasza dynia jest obrana, powiem szczerze, troszkę się namordowałem. Zdecydowanie łatwiej jest ją obierać taką zwykłą obieraczką do ziemniaków, do ogórków. E, Musimy ją teraz pokroić na takie mniejsze kawałki. I teraz to wszystko będzie nam lądowało w folii aluminiowej. A to wszystko wrzucimy do piekarnika na jakieś piętnaście minut, aby to stało się dużo, dużo e, miększe. Także jak to będzie miękkie, to wtedy będziemy mogli działać dalej. Taką oto paczuszkę umieszczamy w piekarniku na piętnaście minut.
Jak widzicie, nasza dynia już jest gotowa, piekliśmy ją około piętnaście minut, teraz musi wystygnąć i będziemy działać dalej. Ok, nasza dynia już przestygła, teraz będziemy mogli ją wrzucić tutaj do pojemnika, będziemy ją blenderem po prostu tutaj miksować. Musimy z niej zrobić puree, czyli wrzucamy tutaj naszą całą dynię, zamykamy pojemnik, no i lecimy z miksowaniem. Ok, to jest zrobione, tak powinno to wyglądać, także mamy tutaj nasze puree i teraz będziemy mogli to wszystko razem już łączyć. Zaczniemy od utarcia masła razem z cukrem, także wrzucamy tutaj sto gram masła, pół szklanki cukru i do tego jeszcze wbijamy jedno jajuszko. Ucieramy to wszystko. Ok, tą masę już mamy tutaj utartą ładnie, teraz będziemy mogli już dorzucać do tego dynię. Ok, wrzucamy teraz dynię i teraz mieszamy dalej. Jak widzicie, dynia razem z tym utartym masłem, z cukrem i jajkiem jest już wymieszana, tylko niestety, jak widzicie, jest to tutaj wszystko bardzo leiste. Teraz przyszła chwila, żeby dorzucić właśnie wszystkie sypkie rzeczy, czyli dodajemy mąkę, drugą szklankę też. Teraz przyszedł czas, aby dodać e, wcześniej niewymienianej przeze mnie pół łyżeczki soli. Do tego dodajemy oczywiście przyprawy, czyli nasz e, cynamon i sodę oczyszczoną. Wszystko razem mieszamy. No i wprawdzie nasze ciasto już jest prawie gotowe. Teraz musimy tylko dorzucić kawałki czekolady, które zostały przeze mnie wcześniej pokrojone na małe kosteczki. Delikatnie, zaznaczam delikatnie, wszystko razem mieszamy. No i za chwileczkę będziemy to już przygotowywać na blaszę do pieczenia. Teraz będziemy taką zwykłą łyżką, którą będziemy od czasu do czasu moczyć w wodzie zimnej. E, tutaj takie małe ciasteczka robić. Będziemy je w ten sposób tutaj układać. Pamiętajcie o tym, że te ciastka oczywiście urosną, dlatego też musicie jakieś utrzymać tutaj odstępy pomiędzy tymi ciastkami. Ja robię takie zwykłe jakieś kształty, mniej więcej okrągłe. No jest niestety to zbyt idealnie tu mi nie wychodzi, no ale miejmy nadzieję, że przynajmniej będą smakować. Ok, nasze ciastka są gotowe do wypieku. Teraz taką blachę wrzucamy do piekarnika piętnaście minut i około sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Także widzimy się za kwadrans i zaraz Wam pokażę, co z tego się urodziło.
I to tyle. Tak wyglądają nasze ciasteczka tuż po wyjęciu. Po piętnastu minutach w piekarniku są one bardzo fajne, delikatne, puszyste. Nie są to ciastka kruche, zaznaczam, więc ciasto z dyni ma to do siebie, że właśnie wychodzi bardzo delikatne. No i tutaj zrobiłem dekorację jeszcze z pomarańczy, którą sobie zjadłem, a skórkę zostawiłem i w ten sposób uzyskałem taki efekt pseudodyni. Także tak wygląda nasz talerz ciasteczek w sam raz na takie jesienne, ponure dni. Trzymajcie się gorąco, mam nadzieję, że Wam smakowały. Jeżeli ktoś zrobił ten przepis i mu się spodobał, albo ma jakieś dodatkowe informacje, czy jakieś podpowiedzi dla innych, to jak najbardziej w komentarzach możecie napisać. Trzymajcie się gorąco i życzę wszystkiego dobrego. Cześć!